Jesteśmy w kolejnej misji. Znaczy nie wiem, czy to dalej jest prolog, czy misja. Ale wbiegliśmy. Biegniemy lewo, prawo, lewo. I co? Zamknięte. Och, ale mam łapki fajne. Znowu się pocięłem w łazience. Goniłam cię cały czas.
Gat, I don't know why you did it.
Dzieci ojczymatki są już w drodze.
Father, Mother's children are already coming.
Ojczymatki.
Are you listening?
Jaki po-, jaka postać?
Gat!
If you stay with me, they might hunt you down too.
Ojczymatka.
I know.
There he is!
Tam jest. Dzieci ojczymatki, ale masz fajne dzieci, jakiegoś kurczaka i jakiegoś łysia.
Eat your pen and toughen your skull!
Łysy, dawaj kija!
Try to resist, Gat!
Dobra, spróbuj ich powstrzymać.
I'll try to open the gate.
Aha, uważaj, bo mi się uda, a co ja jestem?
You're no brother of mine, Gat!
Nie jesteś moim bratem.
You killed Father Mother, you worthless cack!
Ty kurczaku, rozgniotę ci łeb. Dobra, na razie postać jest dość fajna. Kurczaka i tego łysego. No, ja jak jakiś Mortal Kombat. Jeden. No, jak ja nie umiem tu walczyć, najpierw pokonam tych ich ludków. Noż ty. Masz po mordzie. No czekaj, no ja teraz walczę z twoim kolegą. Oż ty. Ja to ciemno widzę, tak szczerze. Robią uniki niezłe. O, ale dostał. I ta ojczy matka. Jaki ojciec, taki syn. I dostał w mordę. Po nim czy nie po nim? Tu jeszcze, tu jeszcze kurde, kurczaki. No, teraz to ja to ciemno widzę. Dziwna gra. Tego bym już się po... Oła. Tamtego już bym się pozbył łysego. Łysy. Wiem, że ta gra mi na razie nie wychodzi najlepiej. Oła. Dobra, jeden. Co tylko ona została? Lepiej dla mnie. I po mordzie. <laughs> A ty ojczy matko. Brzmi jak jakiś, nie wiem, sukinsyn. Twarda jest. O, ale mi z buta wywinęła. Po niej, po niej. Wskazówka. Zbierając i zjadając owoce możesz generować siły. Domyślnie E. Gdzie tu masz owoce? Owoce. Dawaj owoce. To jakiś owoc, ale mi to owoc. Co teraz?
Now, Gat! Can you get through now?
Teraz już dasz radę przejść. Dobra. Przechodzę. Pyk!
No i co?
Are you through?
Przeszedłeś? No ale zdechłem.
Pick up the weapon.
O, podnieś broń.
Good. Now test your weapon.
Ha.
Shoot with it.
Teraz wypróbuj swój oręż. Dobra, no normalnie chciałem odpocząć od Call of Duty, a tu widzę.
Now reload your weapon.
No i podobnie. Znowu bijemy kurczaki. Nie wiem, czy to jest dalej prolog.
Good.
Ale ładowanie.
Now we play a little game.
Zagramy w małą grę.
You will shoot these birds after I throw them.
Ja będę rzucał ptaki, a ty będziesz do nich strzelał. O Boże.
But you shoot before they stop moving.
To jest coś. To rzucaj. Szable w dłoń.
Could just be luck. Shoot again.
No, co ty mu łby urywasz? Lol. To jest dopiero brutalna gra. Urywaj łby normalnie. E. Oj. No dostał?
Shoot it before it dies.
Zastrzel go, zanim umrze.
Again.
No to czekaj, muszę przeładować. Ty jeszcze go nie zabijaj. Dobra.
Good.
Urywaj łby, jaki pajac. Ale fajna gra, bo jest taka brutalna.
Now focus on the other fighter.
Na drugim. Pamiętaj, że możesz wybrać przeciwnika i walczyć z nim w zwarciu, nawet wtedy, kiedy trzymasz broń.
Good.
Boże, znowu ty?
Now get the skull bomb.
Teraz podnieś czaszkobombę. <laughs> Boże, jaka nazwa. Czaszkobomba.
Let me see it explode one last time.
Niech jeszcze raz zobaczę jej wybuch. Dobra. No ale jak mam ją rzucić? Rzuć. C. Jebut. Aż kurczak odleciał.
That explosion was the last thing I saw when I was alive.
No a potem rozwaliło ci tą czaszką mordę.
That was the last thing Father Mother saw when she was alive.
Ojczy matka widział przed śmiercią. To ja już nie wiem, kto to jest ojczy matka, kto to jest ojczy ojcem i w ogóle.
But you, you are not dead.
A ty wciąż żyjesz. Dobra, wstawaj.
Gat, are you okay? You were gone for a minute.
Gad, nic ci nie jest. Tak, byłem nieprzytomny, bo znowu śniłem o tym pajacu.
I know you're tired, but they're bringing Buckbirds to follow you.
Wiem, że jesteś zmęczony.
You have to get a gun before they get here.
Zdobyć broń, zanim się tu zjawią. Skąd ja ci wezmę tą broń? Teraz mi powiedz. Broń, broń, broń. Wciskanie do przodu i sprint domyślny klawiszy, możesz przemieszczać się szybciej, dobra. Tylko skąd ja teraz tu wezmę ci broń? Pewnie w jakiejś chatce leży.
Broń, dajcie mi broń. No tutaj cokolwiek zdobyć na pewno będzie broń. O, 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 strzałeczka była. Gdzie? Gdzie? To jest broń? Jaka broń normalnie, co ja będę z jakichś kurde krabów strzelał? Jeszcze, jeszcze takie zes. No czekaj, muszę przeładować, nawet nie waż się podchodzić. No ale główienka za mną wysłali, Boże. <laughs> Skaczą i weź to traf. Ładuj. Szkoda, że samemu nie przeładowywuję, jak nie ma. Kurde. Czekaj, bo mam zeza. No zeza mam, no kurde pajacu, jak, jak śmiesz. No kurde. Więcej ich nie było, trochę... Trochę przesadzili, a tym się strzela za przeproszeniem jak... Gówno. A oni specjalnie jakie uniki robią. Dobra, zdychaj. Wszystko? Wsio? Już?
Gat! Hey, Gat, over here!
Gaz, hej, tutaj. Czy ją tam wejść może?
I think I could jump from here to that roof and...
Chyba mam radę doskoczyć na tamten dach.
Ah!
O, to żeś doskoczyła, stary. Uuu. Nie wiedziałem, że umiesz latać. Coś cię boli? Otworzyli. I znowu te pieprzone mordy, tylko ten zamiast łysy to jest jakiś... Mam broń czy nie mam? <laughs> Sam ją wysadził. Inteligent. Dobra, zdałoby się go pierw za... Oła. Co, już nie mam broni? Dobra, ja, ja bym się bardziej ptakiem na razie zajął. Owoce, owoce. No czekajcie, dajcie mi ptaka. Dobra, po ptaku? Ja jeszcze żyję. Już, zdech. Dobra, cię z mocnej pięści zawalę. I dostałeś po ryju? Dostałeś po ryjcu.
Ja to bym zjadł batona, oła. Ja to bym zjadł batona. No zdychaj. Po nim, dobra. Kto jeszcze został? Dobra, ja zjem pierw owocka. Co masz broń, suko? W ogóle to ja cię już pokonałem wcześniej. O, i ty...
This is for Father, Mother!
Fad... A, no coś tam. Fa... Ojczy, matką. A ty suko. No czemu twoje ciosy są lepsze niż moje? Nie może dostać po...
You won't get away with it.
Dobra jest. Suko. <laughs> Masz po ryju. Jeszcze jeden. Jeszcze raz. Tu mam broń, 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 broń.
I won't let you get away with it!
Co to za broń? Jaka fajna, ej, takie coś tam mi się podoba. I co teraz? Udałoby się podejść do tej ojczy coś tam.
It's funny you decided to follow me, Deidre, because I wasn't going anywhere.
Nigdzie nie pójdziesz, Dedro, bo ja się nigdzie nie wybieram.
So you were going to wait here?
Nie wiem, czy to kolejna misja zaraz będzie, czy to dalej koniec prologu, potem będę musiał to składać.
Till your million brothers and sisters got here and killed you? Get up, you Tef! We'll go into the beach or the woods, where we can hide.
No ale dobra, zaraz sobie znowu zapiszę. Pójdziemy na plażę albo do, o, do lasu, tak, ona wie co dobre.
Away from Halston.
Już? Wsio?
I'm glad you came, Deidre.
Cieszę się, że tu jesteś, Deandro.
Seems now it's my turn to follow you.
Chyba tym sposobem przeszliśmy misję. To ja wam już, was, was, Boże, już zapraszam do kolejnej, na razie.